Ludziska, strony Kiku elo, tak. Dzisiaj przechodzimy sobie dwa levele, tak, stawcie sobie lajka, jak coś to przypadkiem mi się kolejne się nagranie mi się urwało. Tak, przypadkiem usunąłem nagranie, ale spokojnie, zrobiliśmy tą roślinkę, jak nagrywałem. Tak, i dzisiaj zdobędziemy dwie nowe ultra roślinki, tak, stawcie sobie lajka. Dobra, pierwsze musimy wybrać, to wybierzemy tak. Na pewno grzybki. Na pewno jego bierzemy, tak. Dobra, bierzemy co chcemy, dobra. No i tutaj już mamy wszystko ustawienie. Jak chcecie więcej odcinków, zostawcie suba i lajka, tak. Tak. Nie przemyślałem jednego, ale dobra, już nieważne. Okej, pierwsze tutaj stawiamy to szrumy. No, stawiamy tutaj szrumy. Co pierwsze. Jak zawsze. Dobra. Dobra, czekamy teraz, żeby... Teraz czekamy na kolejnego grzybka. Jak chcecie więcej odcinków z Plant vs. Zombies, zostawcie suba i lajka. Jak coś, to proszę zdradzajcie głosy tam, no gdzie, bo to tam, teraz tam są głosy, bo mamy takie TP. Patrzę, tak. Dobra, czekamy. Ciekawe, jak nam się uruchomi. No i tutaj już powoli jakoś już to idzie. Dzisiaj przechodzimy dzisiaj dwa levele, tak. Czemu ci dwa levele? Po prostu, bo mi się jak sensor, też jestem zmęczony. Dopiero wróciłem z kościoła o 20. Dopiero wróciłem z kościoła i ze stacji. Tak, bo musiałem zatankować, wiecie. Po prostu ważne sprawy zatankować i takie inne. Okej, no i to, no okej, dobra. Tutaj czekamy na kolejne zombie. Możemy już postawić już no grzybka, a to będziemy robić już linię jakby tutaj naszych tych. Bo gdzieś tutaj będzie linia tych takich, no takich długich grzybków, by powiedzieć. Dobra, stawimy tutaj też. Tutaj chyba są, tu chyba jest jakaś już jest tu też ogromna jakby linia. To wszystkim. Dobra, nie wiem, gdzie mam postawić tutaj tą latarnię naszą. Kurde, jakby tu się postawić w bezpiecznym miejscu, ale boję się jednej rzeczy.
Tutaj chyba nie, ale tu? Tu chyba już postawię, bo i tutaj chyba jest bezpieczne miejsce z całej gry. A tam szurmy dowalają. Tam dowalają, dowalają. Okay. I tutaj stawiam kolejnego grzybka. Dobra, kolejny grzyb jest już postawiony. No ale tutaj jedzą, ale tutaj będziemy i tak, tutaj będziemy i tak tutaj będziemy dopełniać was. Tak, no i niedługo, widzowie, już kończymy już tą gierkę. Tak, ale no i jak ktoś tak nie kończymy już tę gierkę, tylko jeszcze minigierki, no ale te minigierki to będą już tak mało ważne powiedzieć. Będą chyba tak, będą chyba tylko mało ważne. Ważne są minigierki. O nie, górnik idzie, kurde, ja nie mam tej roślinki. Dobra, robimy taki trik. O, to będzie dobry trik. Słuchaj, to będzie bardzo dobry trik. Nie wiem, czy to ja dobrze zrobiłem. Dobra, jak teraz sobie. O, widzicie sami. No to jest, dobra, to by bardzo, widzę, dobry był trik, bo tak mogę zaskoczyć tego górnika. Naprawdę. Dobra, no po prostu górnik nie wiedział, że idzie tam, nie wiedział, że tam jest grzybek jakiś i po prostu tak coś tak coś. No takie coś, ty idziesz, powiedział sobie takie coś. Chyba pójdę sobie pokopać ziemi, tym razem grzybek hipnoza. Przekąska! Dobra, nieważne. Dobra, no i tutaj zaraz kończymy i zabijemy. I zdobywamy nową ślinkę. Jak coś to przepraszam, że długo było Plants vs. Zombies, ale po prostu trochę sprawy prywatnej, takiej na odpoczynek trochę miałem od serii, dlatego przepraszam bardzo, ale powracamy ze serią. Wracamy ze serią. Przepraszam, że tak długo. Wiem, że już miałem przychodzić do gierek, ale gra na PC, gram na mobilnym, bo ma lepiej dla mnie. No i tutaj najlepszy trik to jest najlepszy trik to jest na górnika po prostu używać hypnoshroomów. Hypnoshroomy tutaj mogą, wiecie. Tak, no oczywiście. Okej, dostaliśmy gwiazdkę. No co chodzi z gwiazdką? Gwiazdka strzela na lewo i na prawo. No i po prostu strzela na lewo, na prawo. No widzicie sami, jak ona działa. Może że na lewo, na prawo działa. Ok, przechodzimy już ostatni poziom. Tak, przechodzimy już ostatni poziom. Ok, co możemy wziąć na ten poziom? Weźmy sobie to. To sobie weźmy na pewno. Weźmy naszą nową ślinkę.
To chyba tyle. Albo lub jeszcze weźmy sobie... Dobra. Weźmy sobie naszego orzeszka i to chyba już tyle będziemy mieć no nastawieniu. Tak. Dobra, na początku kładziemy to. I to, i to tutaj kładziemy. Kładziemy. Dobra, i po prostu wziąłem grzyb. Po prostu wziąłem najlepszą rzecz, najlepsza roślinka na tym. Czemu jest najlepsza roślinka? To powiem. Czemu, powiecie, bo też myślicie, czemu gwiazdka jest najlepszą roślinką? Otóż powiem tak, gwiazdka strzela na lewo i na prawo, co nie? I dlatego wygrywacie, no. Bo ona strzela na lewo i na prawo, no. Ona naprawdę, no, ona strzela na lewo i na prawo. I dlatego jest bardzo przydatna. Na przykład na poziomy trudne lub takie, na przykład, nie wiem, na jakieś tam, wiecie, ona zawsze jest przydatna, ta gwiazdka. I ona jest bardzo dobra. Wiem, że jest takie wiem, że zdradzę wam jedną rzecz, że jest taka jedna minigierka z gwiazdką, tak, który trzeba położyć tam trzeba położyć tam gwiazdki, po prostu, żeby wyszła duża gwiazda z tego, tak. No, bo tak działa, tak. Jak się widzowie kolejny odcinek, jak na przykład widzowie kolejny odcinek z Plant vs Zombies, zostawcie suba i lajka. To mnie lepiej mi zrobi, poprawisz mi humorek. Tak, dobra. No i teraz czekamy na gwiazdeczkę lub będziemy testować już naszą obronę. Tak, ja przedtem wziąłem tych wodnych, bo myślałem, że one się przydadzą się, ale trochę mój błąd jest, ale trudno. Bo już błędów nie wolno po Kiku, nigdy już błędów nie popełniaj, okej? Tam chyba idą, co słyszę. Tam zombiaczki będą sobie, o, tam sobie idą zombiaczki. Pyk, cyk, cyk, cyk. Dobra, no i no, może tutaj zrobimy jakąś dobrą linię. Teraz tutaj na te małe mogą być dobrą linię. Dobra, sobie weźmiemy sobie tylko te, dobra, no możemy tylko, no, będziemy tylko sobie teraz tak szybki, żeby było więcej na kaski na naszą tą, jak to powiedzieć, obronę. Dobra, cyk, cyk, pyk. I jest quad easy. Quad easy. Dobra, teraz tu. Dobra, ja nie wiem, ja naprawdę ja nie wiem, co się dzieje się po tą mgłą, naprawdę.
O, dobra, pieniążkę dostaliśmy. Jak coś co na następnym odcinku, miałem na następnym odcinku ten quest ze sklepu, wszystko, ale no, na następnym odcinku będę kupował ze sklepu. O, czasami pieska strzela po prostu na lewo i na prawo. Ale to jak ktoś wie, na następnym odcinku kupujemy roślinkę, tak? No miałem już kupować, no miałem ci kupować roślinkę, ale zapomniałem, no dużo miałem na głowie, dlatego kościół takie TP. Ale jutro obiecuję, że jutro zrobię kolejny odcinek z planców. Tak. Dobra, zbieramy sobie na tą gwiazdkę. On jest bardzo dobra, ta gwiazdeczka, naprawdę. Bardzo pomaga. W życiu bardzo pomaga. No i strzela na lewo i na prawo. Dobra. Jak coś, to będę mówił rower, bo już nie mam tematu. Dobra. Tutaj sobie naszego jaczka, jak coś. Ej, wiaderko jest? Dobra, o wiaderko już tam wchodzą. Zombie. Dobra, hipnoszrum chyba będzie nam potrzebny. Dobra. Że już tam jedzą nam. Dobra, cyk, cyk, pyk. Aby nam już zjadły tego. Nasze zombiaczki szybko. Dobra, no gwiazdki coś tam robią, walą. Dobra, walcie, gwiazdeczki, walcie, walcie, walcie. Bo trzeba dużo walić. Ale nie konia, spokojnie, nie konia, tylko gwiazdki mają walić. Dobra, i już mamy kolejną gwiazdeczkę, która będzie nam pomagać. Dobra, tutaj jeszcze tutaj też. No, tutaj też stawmy już naszego ten. Okej, tutaj już będę kasował. Tutaj będę stawiał już lepszą chyba obronę. Dobra, czekamy, czekamy na gwiazdeczkę. No i tutaj już mam tutaj na gwiazdeczkę. O nie, dostał się! Kurde. Kłopot teraz. Nie, moja rip gwiazdeczka. A mogę kurde tego hipnoshruma wziąć. Nie przemyślałem tego. Kurde, już za późno. Chciałem już postać tam hipnoshruma, ale... Dobra. No i tak dobra obrona, tak i tak. Dobra, tam stawię, bo tam chyba czułem tam jakieś tam niebezpieczeństwo. Dobra, kasujemy i tutaj będziemy stać już te jakby te inne już będziemy stawiać. Dobra, gwiazdeczki znów się nawalają. Jak się nawalają, nawalają. To była bardzo dobra obrona. No tutaj już możemy.
Nie, kurde. Już prawie było. Już by wybiorę, już zdech. Tutaj musimy tutaj stawić chyba już te nasze te ziemia, te nasze te orzeszki do obrony gwiazdek, bo te gwiazdki mogą cierpieć nam. Okej. Tutaj już na obronę będziemy stawiać coś innego. Mogę tutaj wszystko coś. Tutaj też chyba będę gasował. Dobra, stawiam już tutaj gdzieś tutaj naszą tą obronę. No i kurde, dostały się już prawie. Kurde, dostały się. Trzeba sobie już te małe stawiać. Te grzybki. Ty jeszcze jest jakiś zombie? Kurde. Kurde, ale tam jest ten zombie, a na wodzie był, widzowie, co jest? Ja jak w tego zauważyłem. Dobra. Dobra, dajmy sobie chyba już Roma i chyba... Tu chyba może zrobię tu małą linię obrony. No. Cyk, cyk, pyk, pyk. No i tak zakończyliśmy już naszą ostatnią falę. Oj kurde, idą górniki, wszystko tu idzie teraz. Ja nie mogę, wszystko teraz, ale to będzie zaraz się dziać. A spokojnie, na górnika to ja mam plan, spokojnie widzę, ja na górnika mam plan. Pyk. Chyba sznurkiem po prostu. Chyba sznurkiem go po prostu go tiknę. I tutaj jest jest grzybka. Nie, tam ci idą. Kurde, założyłem ich. Aż trzech idzie! Co jest? Kurde, co ja tego nie włożyłem. Nie, jeszcze tutaj idzie wiaderko. Może już damy radę, nie wiem, widzowie, ale musimy tutaj dać jakąś radę. Bo nam zadają nam linię. Dobra. Czy nam się uda dwa pieki pokonać? Udało się. I dostaliśmy dynię. O co chodzi z dynią? Tak. Dynia jakby... Oj, to jesteśmy osiągnięcie, tak? Jesteśmy już osiągnięcie. Dynia po prostu nas... Po prostu... Dobra, wytłumaczę w tym odcinku. Tak, okej, dzięki... Okej, to jesteśmy jeszcze osiągnięcie. Jesteśmy osiągnięcie, jeszcze musimy sprawdzić. Mglistość. Okej. W następnym odcinku kupujemy ze sklepu dwie roślinki, które będzie nam stać, tak. I w następnym odcinku będziemy kupować już, kupimy to wszystko ze sklepu. Dwie roślinki, tak. Okej, dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, lajka i elo.